Siema, tu Wyczesany Ali, czyli subiektywny przegląd sprzętu barberskiego, który możesz kupić od MyFrienda. A dzisiaj kontynuujemy akcję kupowania dziwnych sprzętów z AliExpressu. Przyleciał. Tym razem maszynka od V G R-a. O tyle dziwna, że w przezroczystej obudowie, trochę kolorków, no i bardzo tania. sto piętnaście złotych w tym momencie kosztuje na AliExpressie ta maszynka. O ile jest napisane, że jest to V G R Professional, jest dedykowana no niby do pracy do domu. Zobaczmy, co to będzie. W opakowaniu całkiem ładnie to przychodzi. Dostępne są dwa kolory. Ja wybrałem fioletowy, ale jest jeszcze taki seledynowo-V G R-owo niebieski, standardowy kolor dostępny. Przychodzi to w ten sposób, otóż ładnie zapakowane i mamy otóż samą maszynkę, która jest super plastikowa. I co mamy tutaj w zestawie? W zestawie mamy książeczkę, której nie przeczytasz, bo jesteś mężczyzną. Mamy tutaj kabelek U S B C do U S B A, to się przyda. Pędzelek, który jest za mały, żeby go użyć i zaledwie cztery nasadki. V G R V sześćset dziewięćdziesiąt dwa. Bardzo podobny kształt do większości maszynek. Nie mamy tutaj co prawda ergonomicznego chwytu, ale całkiem jest to przyjemna konstrukcja i muszę Wam powiedzieć, że do ręki całkiem jest to znajome, całkiem jest to przyjemne, całkiem jest to fajne. Fajne jest to, że jest to rzeczywiście przezroczyste, widać tutaj tą płytkę drukowaną. No i kurde, na tym chyba koniec dobrych rzeczy. Poza tym, że to jest ładne, to jak za sto piętnaście złotych, to słuchajcie, w tej cenie, moim zdaniem na AliExpressie to można znaleźć rzeczy, które są brzydsze, ale działają dużo, dużo, dużo lepiej. I to jest moja przestrzegałka przed tym, że nie wszystko złoto, co się świeci, nie wszystko, co rzeczywiście ładne i super profesjonalnie opakowane, będzie rzeczywiście super profesjonalną rzeczą. No bo tutaj mamy na przykład za sto piętnaście złotych maszynkę. Wezmę teraz, y, z mojej tablicy W-Marka, który kosztuje złotych dziewięćdziesiąt. W-Mark N G sto dwadzieścia pięć, kosztujący w okolicach stu złotych, dziewięćdziesiąt pięć złotych, coś takiego i będziemy sobie porównywać te dwie maszynki, skoro tak naprawdę one są w tej samej grupie cenowej, co nam W-Mark daje za tą cenę, a co daje nam V G R. Poza bardzo fajnym wyglądem dostajemy tutaj oczywiście wyświetlacz. Gdy włączymy sobie maszynkę, to na tym wyświetlaczu widzimy, widzimy tak naprawdę, ile nam zostało procent baterii. Tak jak słyszycie, maszynka jest dość mocna. Producent na swojej stronie internetowej deklaruje, że mamy tutaj siedem i pół tysiąca R P M-ów. No to jest wartość trochę dziwna, bo do tej pory raczej mieliśmy do czynienia albo z bardzo niską tą wartością R P M-ów, albo z bardzo wysoką. siedem i pół tysiąca R P M-ów to wartość trochę dziwna. Natomiast te siedem i pół tysiąca R P M-ów Przekłada nam się na dość wysoki moment obrotowy i jedna rzecz, którą mogę pozytywną powiedzieć o tej maszynce, to jest taka, że jest to ekstremalnie mocna maszynka i ona przechodzi przez każde włosy. Ale chyba na tym, na wyglądzie i na tym bardzo mocnym silniku kończą się superlatywy. Dajemy tutaj bardzo podstawowe ostrze typu fade, płaskie, bez żadnych ryfli. Te ostrza mają pewną wadę, taką, że jak to każde ostrze fade, ono gdzieś tam po tej skórze może się nam zatrzymywać. Mamy tutaj trzy kliki. Raz, jesteśmy na pierwszej pozycji, raz, dwa, trzy i jest koniec, brakuje nam tego środkowego klika, a więc mamy cztery pozycje, trzy kliki, a nie cztery kliki, pięć pozycji, jak w większości maszynek, więc to już może troszeczkę przeszkadzać. Czy ta maszynka jest dobra do fade'a? Ta maszynka jest generalnie bardzo mocną i bardzo dobrą maszynką, ona sobie świetnie radzi ze strzyżeniem i tyle. To jest raczej maszynka do domu. Dla profesjonalista się raczej wścieknie. No to jest ładne, ale ani to jest dokładne. Ten klik chodzi oczywiście fajnie, natomiast biorąc pod uwagę, że z każdym jednym klikiem jednak zmieniamy się o dość duży skok, no to robi to jakieś problemy. Tnie to bardzo dobrze, bo to jest ostre ostrze, bo tu mamy ceramikę. Ok, są tu pewne niedociągnięcia i właśnie to, że mamy tutaj zastosowane trzy kliki i jest troszeczkę większy ten skok, mamy tutaj bardzo cienkie ostrze typu fade i tylko trzy kliki. Ciężko tym naprawdę fejdować w takich profesjonalnych, profesjonalnych warunkach i w momencie, w którym pracujesz jakąś inną maszynką uznaną za profesjonalny sprzęt, cokolwiek by to nie znaczyło, będzie ciężko tutaj przeskoczyć na tą maszynkę. Choć nie powiem, da się tym pracować, ale chyba bardziej sprzęt taki ładny, kolorowy do domu to bardziej. Nasadki dystansowe. To jest jakiś absolutny, totalny żart, tragiczne nieporozumienie. Mamy tutaj trzy, sześć, dziewięć i dwanaście i te nasadki są, no przynajmniej ta trójka jest tak kiepskiej jakości, że ta trójka właściwie ogoliła klienta na zero. Na pewno nie jest trójką, to jest na pewno mniej niż trzy milimetry. Ta szóstka to jest na pewno mniej niż sześć milimetrów. Bardziej ta szóstka działała jak cztery milimetry, ta trójka jak półtorej milimetra. Natomiast pozostałe dwie nasadki dziewięć i dwanaście milimetrów, one przyszły w ogóle takie trochę pogięte, więc tutaj już nic dobrego nie powiem. Więc fajna maszynka na display, fajna maszynka może do tego, żeby gdzieś tam męża na taboreciku przystrzyc, ale do profesjonalnego salonu fryzjerskiego kurczę raczej nie. Raczej zdecydowanie nie. Chyba że komuś się bardzo, bardzo podoba, no to oczywiście mamy tu standardowy śrubunek, mamy tutaj dobry klik, co prawda trzy kliki, ale ten klik jest dobry, skok ostrza jest prawidłowy, fajna bateria, ładowanie na U S B C, wszystko tu się zgadza, ale trzeba wymienić sobie ostrze, bo to ostrze naprawdę nie daje rady w warunkach profesjonalnych. I teraz zobaczcie, tu mamy sto piętnaście złotych, a tu mamy dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj dostajemy wszystkie kliki, E, Tutaj dostajemy wszystkie kliki, dostajemy przepotężny silnik, absolutnie, ale tu już dostajemy nie dość, że wszystkie kliki, to jeszcze w tym WUMARKu mamy ostrze Faper, takie już naprawdę, naprawdę fajne, fajne, dopracowane, profesjonalne, profesjonalne ostrze. E, Również mamy wyświetlacz, więc zdecydowanie w kontekście maszynek budżetowych WUMARK wygrywa. To ładne, ale raczej do domu może, nie wiem, do salonu na pewno się nie nadaje. Hmm.